Cześć, ja jestem Marlos, a to jest obiecany filmik w poprzednim filmie, co powiedziałem, że od razu zaraz ponagram. Eee, czy, czyli Technic Launcher na ten serwer Hexxita, który powstaje. No i dla tych, co jeszcze nie mają takiego launchera, chcieliby sobie zagrać na paczkach, na mod-, paczkach modyfikacji. Ja wam podam w opisie dwa linki. Jeden to jest do premium, czyli z e, oficjalnej strony, to sobie pobieracie tutaj, o, klikacie e, i, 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 i wybieracie, na co, na co ma być. Czy na komputer, czy na jakieś tam Androidy, czy na co tam tam. Ja premium nie mam, dlatego nie, nie pokażę wam jak na przykładzie premium, ale przykładzie no premium, czyli tu będzie drugi link. E, I tutaj zjeżdżacie tylko na dół i macie tak samo, czy na Windowsa, czy na jakieś tam inne urządzenia, sześćdziesiąt cztery albo trzydzieści dwa bity. Gdy to pobierzecie, no to ja już tego też nie będę pobierał, ale to jest jeden plik, to jest taki tylko starter. Eee, tak, yy, czy to jest premium, czy to jest no premium, macie tylko starter, nic więcej nie będziecie mieli. I to już jako, jako, no jako odpalenie gry. Klikacie, ups, klikacie na to dwa razy, uruchom, dwa razy i uruchom. On się może pierwszy raz troszkę dłużej włączać, no ale to się nie ma co dziwić, bo pobiera modyfikację. Pojawia wam się okienko, chociaż wam na początku się pojawi e, to, takie okienko, gdzie będziecie musieli się zalogować. No tutaj będziecie musieli wpisać nick, czyli tak na przykład marloztv. No i zaloguj. To jest update skin. No to niby, że możecie mieć własnego skina. Jak to klikniecie, włączy wam się strona, żeby to wypełnić. Ja szczerze mówiąc nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Jeżeli wiecie, możecie też mi napisać w komentarzu. Chętnie skorzystam, jeżeli to jest na zasadzie, że można skina własnego mieć. Bo ja tutaj próbowałem to wypełniać, zawsze mi błędy wyskakiwały. Mi się wydaje, że to jest tylko dla premium, e, bo to jest launcher e, premium, ale skrakowany na no premium i po prostu mi się wydaje, że tego nie zapomnieli usunąć. Ale dobra, wpisujecie swój nick, potem dajecie zaloguj. Jak słyszycie szumy, to przepraszam, deszcz akurat pada, a mam okno otwarte, bo fajnie, e, fajnie wieje. E, jeszcze coś tylko zobaczę. Aha, okej. E, no i co tutaj macie? Sam launcher, no dużo tutaj nie ma, jak widać. Na górze macie paczki modyfika-, e, paczki modów. Tutaj automatycznie już będziecie mieli tego Hexxita. Plany pierwszej paczki miały być tekit trzy, nie, lecz niestety Pliki serwerowe się nie zgadzały, dlatego poszliśmy na tego Hexxita. I co tutaj macie? Klikacie na to raz. Tutaj ja już mam graj, bo mam paczkę pobraną. Wy byście mieli instaluj, klikacie to, insta-, klikacie to instaluj i paczka wam się pobiera. Też się nie zdziwcie, jeżeli wam się będzie pobierało Bóg wie ile. To w końcu ma pięćdziesiąt, no w sumie launcher ma sześćdziesiąt coś modów. E, więc to się może troszkę pobierać, a potem już będzie graj lub usuń paczkę. No to dajecie graj, launcher się włącza. Teraz nie będę włączał, bo naprawdę mam bardzo słaby internet. Nie mam, nie mam jak tego włączyć. No, włączyć mam, ale bardzo długo by mi się to włączało. Eee, a to postaram się jak najszybciej wrzucić. Jest teraz piętnasta, no to to na YouTubie pojawi się około dziewiętnastej pewnie. Dobrze, w opisie znajdziecie dwa linki do premium, no premium. Instalacja jest taka sama, logowanie jest takie same, tylko że oczywiście do premium tutaj będziecie musieli podać login i hasło, a do no premium tylko nazwę. Eee, potem, jeżeli... Dobrze, inaczej, bo są dwa sposoby na włączenie tego launchera. Przez e, tego, ten launcher i jest jeszcze inny launcher, ale tego innego launchera on jest bardziej skomplikowany. Ja wam nie będę pokazywał instalacji tego launchera drugiego, e, tylko jeżeli nie będzie wam działał ten launcher, napiszcie w komentarzu, żebym zrobił tą e, drugą paczkę, e, tą drugą paczkę, drugi sposób na instalację tego. Ja specjalnie dla was nagram to, lecz w tym filmie tego nie nagram, bo moim zdaniem to jest, będzie bez sensu, żebym nagrywał dwa sposoby, jak ten pewnie wam zadziała. Chyba że wam nie zadziała, piszcie w komentarzu, ja od razu, gdy przeczytam taki komentarz, nagram drugi sposób, on jest troszkę bardziej skomplikowany, więc, więc byście musieli robić praktycznie, zatrzymywać film i robić, zatrzymywać film i robić. Ale dwa sposoby działają. No i co? Serwer hexxit już powstaje. Jest, są prace nad nim teraz, spawn zbudowane, rangi, tutaj ekipa nad nim pracuje. Start serwera, no tak szacujemy za cztery pięć dni, czyli jak dzisiaj jest piąty, to tak szacu-, szacujemy, że w piątek dziesiątego, S M S mi przyszedł, dobrze, a, że w piątek dziesiątego już by był taki oficjalny start, lub jeżeli się wyrobimy, to troszkę wcześniej, no ale taki oficjalny start to jest dziesiąty. Dobrze, nie chcę przedłużać tego filmu, bo naprawdę mam słaby internet, żeby to mi renderowało e, po Bóg wie ile. Jeżeli macie jakiś problem, piszcie w komentarzu, ja wam się postaram jak najszybciej pomóc, jak najlepiej umiem pomóc. No i dwa linki macie w opisie. Zapraszam do pobierania. No i cześć.
Wezmę całe ciało, bum szakalaka.